Volkswagen T trzy z napędem cztery na cztery jest na wycieczce, na wyprawie do Kazimierza nad Wisłą. Przyznam się szczerze, że w Kazimierzu już byliśmy. Nie ma tam praktycznie, nie polecam wizyty w Kazimierzu w taką pogodę. Tam jest tłumy cały czas, ciągną, ciągną, ciągną samochody. I jeszcze to już nie jest sezon typowo letni, ale i tak jest bardzo dużo ludzi i dużo samochodów. Volkswagen T trzy, przyjrzyjcie się, cztery na cztery. Panowie z jakiegoś klubu sportowego? Myślałem. Ale sport to zdrowie. No tutaj sportowcy na rowerach. Przejechaliśmy tym samochodem. Jedziemy, patrzymy. Sprawuje się dobrze, jedzie tu, nie da się rozwinąć dużej szybkości, czyli to jest o tyle komfortowo, że jadąc tak jak jadę, nikomu nie przeszkadzam. Świetny Volkswagen T trzy. Co prawda nie mam operatora, bo bym uczynił to jazdę samochodu w ruchu. A pokażę Wam tutaj straż pożarną w miejscowości Bochotnica i wóz, który straż w Bochotnicy dostała w ramach Unii Europejskiej po to, że w razie gdy trzeba będzie gasić, to będą gasić i pomagać lub inne rzeczy. O, to jest ten wóz. Proszę Państwa, tutaj jest dzwonnica, szyna wycięta. No wiemy, dlaczego kłopoty były na kolei i pociągi przez dwa lata nie jeździły między Warszawą a Lublinem, bo tu została wycięta właśnie o, o ten kawałek szyny i oni go poszukiwali, więc zamówili w fabryce tych tocznych kół i rusztowań nowe szyny i tam już komunikacja jest wznowiona. Jest to wóz strażacki ciągniony przez konia. Tu jest miejsce, tu, tu miejsce jest na dyszel. Tam jest, o widzicie, blokada. Blokada tego, tego urządzenia. Proszę zobaczyć, jednak mimo, że to się wydaje, że to jest takie, ale jest misternie wszystko zrobione. Nie może być fuchy, bo inaczej koło by się urwało. Ja nie znam się na tych technikach produkcji, więc trudno mi jest odpowiedzieć, jak to jest robione. Ale na, mimo wszystko jednak to było jakoś techniczne. I ci, którzy to robili takie rzeczy, o proszę bardzo, śruby, czyli gdzieś musieli mieć tokarki toczyć, no i wytoczyli. Tu jest tak, tu mamy, co mamy? Drabinę ma, mamy drabinę, mamy drabinę, drabinę mamy, tak. I drabinę mamy, jakby coś, bo to, prawda, bosak, bosak, ale nie ten bosak, co za bosak. Tutaj miejsce chyba Dla strażaków. No koła, koła, koła. Zobaczcie, jak są robione. Nie jest to, nie jest to, zobaczcie, robione jednolite jakieś drzewo, które jest namaczane i wyginane, tylko takimi kawałami. Tu te szprychy, po dwie szprychy do każdej takiej końcówki przykręcane. To jest, tu jest czymś wylaminowane, może tylko, to chyba jest tylko metal położony, bo wtedy to tak wyglądało. Ten wóz można rozłączyć, bo jak się zobaczycie, o, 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 tu jest ta, ta śruba, jak się odkręci, to ta część jest już całkowicie odłączona. Nie wiem dokładnie, jak to się wszystko odbywa. Jest też tutaj taka guma, guma odbojowa, taka o, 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 o. Guma, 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 która resoruje, resory są, są nawet resory. Proszę bardzo, drabina. Przejdziemy teraz do pompy. W Warszawie wyprodukowana. Wo-, pompa wyprodukowana w Warszawie, ale tu jest skład. To jest skład. Składyński jakiś. A składnica Straży Pożarnej S A, coś nie wiem takiego, Warszawa, czyli gdzieś jakaś pompa wyprodukowana w Warszawie. Proszę się przyjrzeć. O, przyglądamy się. Tu jest pompowanie wody, tu jest, jak będzie szło do góry, będzie zasysanie i na odwrót. Tu jest jakiś zawór, to nie wiem, co to ma być. To jest cholera wie, co to jest, nie wiem, co to ma zasłużyć, co to ma służyć, bo tu nie ma żadnego podłączenia, nic, ale za to jest z jednej strony jest zasysanie wody, a z drugiej strony tej pompy jest wypuszczanie tej wody. No i mamy to słynny taki bosak, którym się rozrywa na przykład czy dachy, czy jakieś inne palące się przedmioty, którym rękami się nie da wziąć ani jakimś innym urządzeniem, a bosak jest tym, który to nie wiem co, to jest chyba dyszel. To jest chyba dysz, dyszel, dyszel, dyszel. To jest chyba dysz, to jest dyszel. Dyszel, dyszel jest. To jest chyba dyszel tego wozu. Takie jednak mam przeczucie, tak, bo tu jest ładnie zakończone, wystrugane i dziura jest. Nie wiem, czy to widać.
Ta dziura, którą tam ja pokazywałem tą śrubę, to jest właśnie dy-, dyszel do tego wozu, cała sieć komunikacyjna. Tu z tyłu są schody, schodki dla strażaka. No może to wygląda rzeczywiście tak, jak wygląda, ale w tamtym czasie spełniało swoje, swoje warunki. Na pewno wodę brali gdzieś z jakiegoś jeziora, z jakichś potoków, z jakichś ujęć wodnych, ale takich, w których można było wziąć. Ten dyszel jest przyczepiony, żeby tego nikt nie, nie pożyczył sobie, jest łączony, jest łączony, można coś dokręcić. Tylko że to, to a, to są kije do, to są, o tutaj te dwa to kije, bo nie wiem, czy to dobrze widać, bo tutaj jakoś tak ciemniej coś mam, to dwa kije do wsadzenia, jeden tu, drugi tam i wtedy się ładnie pompuje. Jest to skomplikowane urządzenie. Ja wiem, że to może fajnie, fajnie, ale jest to jednak mimo wszystko skomplikowane urządzenie. Tutaj z tej strony zobaczymy, że są aż dwie układ, dwa układy resorów, składane resory. No jednak jakieś obciążenia kilku strażaków siadło po sto kilo. No to ważyć to musiało koń, musiał być bardzo mocny, bardzo silny, zdrowy na pewno. No i ekolodzy na pewno wtedy nie płakali, no nie było ekologów, durniów ekologicznych, którzy za pieniądze, bo to nie są ludzie, którzy robią coś za darmo od serca, bo oni nawet nie mają pojęcia o ekologii, nie wiedzą o wielu rzeczach. I to jest właśnie ten, ten, o, o, to jest do tego diesla. Dyszla, dyszla, nie diesla, diesli, dy, nie, no może diesle już wtedy były. Czy jest tutaj jakaś informacja, bo to jest właśnie wóz strażacki, wóz strażacki udarowany przez Unię Europejską do walki. A wykonał Andrzej Ścibor z Bochotnicy. Zobaczcie, nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy to widać. Nie wiem, czy to widać. Ja tu nic nie widzę. A, ale w sumie jakoś lepiej to pogląda. Kurna, ja cię kręcę. Dać chłopu, kurna, furmankę. Nie wiem, mam nadzieję, że teraz to wszystko jest widać. O, i pokażemy wam, kochani moi mili, na pewno tutaj ktoś dyżuruje, bo jednak to jest straż pożarna ochotnicza. I zobaczcie, to jest dziadek. Tak nazwali sobie ten wóz. Nie wiem dlaczego, widocznie ten samochód jest starszy od niejednego współczesnego bo strażaka w Bochotnicy. To jest duży samochód, taki straszny, ogromny, tu wykombinowany. Produkcja polska i możemy mieć. W tej chwili już nic w Polsce się nie robi, bo po co, po co ludzi męczyć do pracy, wołać do produkcji jakiegokolwiek sprzętu.
To jest bardziej skomplikowane. To jest kabina taka przedłużona, czyli jedno jest kierowca, pomocnik, drugie miejsce to jest, tutaj się pakują wszyscy ci strażacy, którzy jadą na akcję, pompy, jakieś węże i te inne. On już ma swoje źródło wody, sygnalizację ma, Bochotnica i widać jest ładnie utrzymany, ale w rzeczywistości ten wóz, bo ja orientuję się, że tego typu wozów to już w Bochotnicy nie ma. O, tutaj jest Bochocianka. O, Bochocianka chyba tutaj. Nie wiem, co tu jest za rzeka. Bochotnica. O, o, o. O. Także na koniec sfilmujemy jeszcze. Może to jeszcze nie będzie koniec. Zobaczymy, ile to minut tego filmu dzisiaj. O, nawet nie wiedziałem, wybaczcie sobie, jak pięknie. Oj, kurno, mówię. Dać, dać chłopu. Płynie sobie rzeczka. Jednak ten strumyk jest naprawdę bardzo rwący. Nad nami sieć. Rwący strumyk jest. O, życie, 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 życie. Jednak tutaj jest, niedaleko jest Wisła, czyli w tamtym kierunku, chociaż Wisła jest, Wisła jest tam, a on płynie tu, czyli jak się dobrze orientujemy, gdzieś ona jeszcze będzie miała swoje zakręty i płynie takim miejscem, korytem rzeki, którym można, da się przepłynąć, bo innego sposobu nie ma. Wrócimy tutaj do tego samochodu. Ma prawie nowe koła, bo tak podejrzewamy, albo umyte i ładnie by wy tego. Mi się wydaje, że ten samochód jest, jeździ, jeździ, on jeździ na akcję. On jeździ na akcję i ludziom pomaga. Co tam mają? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, bo nie widzę, nie podskakuję tam wysoko. Jakie tam mają wyposażenie, co tam jest w środku. To widzowie zobaczą, a ja dopiero zobaczę, jak będę odtwarzał ten film na internecie. O, widzicie? Jakieś takie ławki, coś tam mają swoje. No i oczywiście wracamy do tego, wracamy do tej, do tej właśnie, tutaj widzimy, możecie zaobserwować i Volkswagen T trzy, który jest tak naprawdę niewiele ma mniej lat od tego wozu, może nawet z tego samego roku, Volkswagen T trzy, którym ja podróżuję. Zaczyna jeździć, zaczyna jeździć różne jakieś Sytuacje, które się dzieją, bo samochód stary zawsze ma niespodzianek, moc niespodzianek, tych niespodzianek, które mogą wystąpić. No, nie ze wszystkimi sobie potrafiłem dać radę, ktoś mi tam zawsze starał się pomóc. Ostatnio znów urwała się ruria, ale ruria urwała się trochę w wyniku. To nie wiem, co to, co to. W hołdzie strażakom, którzy przeszli do Panteonu Wiecznej Chwały na drugą stronę ognia w siedemdziesiątą ósmą rocznicę powstania Straży, maj dwa tysiące czwarty rok. A to jest humonto dla konia, no to jest najnowsze humonto dla konia, dla tych urzędników z Europarlamentu. Oni tutaj będą tu, tu za, za przeproszeniem do tego diesla, znaczy dyś, dyśla, dyśla i na to humonto bat i poszedł do ognia. No tyle mogę, tyle mogę. Tu jest kierunek Lublin Puławy, a tutaj mamy, mamy Volkswagen T trzy, którym ja podróżuję po, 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 po kraju, po różnych rejonach. No, dzisiaj podróżowanie wiąże się, to jest synkro, tylko że to synkro to, to sobie ktoś pożyczył. Nie powiem kto, bo nie wiem. O. I tym miłym akcentem będziemy kończyć program. Także Volkswagen, Volkswagen T trzy z napędem cztery na cztery, tutaj z, nie wiem co to, jak, co to, to, to rogi ma, to byczek, chyba z byczkiem Fernandą i żabką Psitłandą. No, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję za subskrypcję. Dziękuję za oglądanie.